Cześć, z tej strony Dodo, witam Was serdecznie. W tym poradniku zajmiemy się nowo dodanym przedmiotem, czyli liną, oraz nieco zmodyfikowanym przedmiotem, który już mogliśmy zobaczyć w poprzednich wersjach gry, czyli łańcuchem. Ich działanie praktycznie niczym się nie różni, oba te przedmioty umożliwiają nam przemieszczanie się po nich zarówno w poziomie, jak i w pionie. Są one też o tyle ciekawe, że możemy zacząć je kłaść zarówno od góry, to znaczy kładziemy jeden klocek na górze i następnie, jeśli mamy w ekwipunku kolejne kawałki liny bądź łańcucha, klikając w ten sam punkt, ta lina będzie nam się rozwijała w dół, dopóki nam się nie skończy. Albo od dołu, czyli kładziemy kawałek liny na ziemi i następnie możemy po prostu dokładać do niego kolejne fragmenty, aby stworzyć taką konstrukcję pnącą się w górę i umożliwiającą nam dostanie się w wyżej położone miejsca. Może zwróciliście uwagę na to, że powiedziałem, że liny i łańcuchy praktycznie niczym się nie różnią, jest jednak między nimi jedna zasadnicza różnica. Mając w ekwipunku 10 kawałków liny, bez żadnej stacji kraftowania jesteśmy w stanie stworzyć zwiniętą linę, którą jesteśmy w stanie rzucić w jakieś miejsce i w momencie, kiedy ona trafi na jakąś przeszkodę, rozwinie się i stworzy właśnie taką wiszącą linę o długości 10 klocków, po której normalnie będziemy mogli się wspinać. Warto dodać, że zjeżdżając po linie w dół robimy to z prędkością tak, jakbyśmy po prostu spadali, więc w żaden sposób nas to nie ogranicza, a dodatkowo chroni przed obrażeniami od upadku. Na koniec jeszcze może taka jedna bardzo ważna sprawa, a mianowicie gdzie możemy zdobyć linę i łańcuch. Otóż lina bardzo często wypada z różnych dzbanków i jest możliwa do kupienia u merchanta za 10 copper coinsów. Natomiast łańcuch będziemy musieli sobie wykraftować. Aby to zrobić, musimy mieć jedną sztabkę żelaza bądź sztabkę ołowiu. Taka jedna sztabka przy kowadle pozwoli nam stworzyć 10 kawałków łańcucha. Mam nadzieję, że ten poradnik przypadł Wam do gustu. Jeśli tak, możecie zostawić pod filmem komentarz, możecie dać filmowi łapkę, a jeśli chcecie dostawać powiadomienia o moich przyszłych filmach, możecie mój kanał zasubskrybować. Hej, hej!